Patologia właściwie wynika z tego, że ulica Moczydłowska jest objęta znakami strefa zamieszkania, co oznacza, że pieszy ma tu absolutny priorytet, a parkowanie poza wyznaczonymi miejscami jest niedozwolone. Tymczasem jak spojrzymy na ulicę Moczydłowską, to stoi tam szpaler w dwóch rzędach ustawionych samochodów. Jest to sytuacja, która dzieje się codziennie. Jest to po prostu lokalny parking dla mieszkańców bloku Stryjeńskich dziewiętnaście i najwyraźniej mogą to robić bezkarnie, bo na Moczydłowskiej, jak się okazuje, prawo nie działa. Straż Miejska odmawia interwencji już od roku, e, tłumacząc się tym, że e, to oznakowanie jest niekompletne. Jest mianowicie w, w całym tym obszarze zamieszkania, którym jest ulica Moczydłowska, jedno miejsce, gdzie niedawno pojawiła się nowa żwirowa ulica, przy której brakuje takiego znaku jak ten, który tutaj widzimy. I brak tego znaku, jak się okazuje, powoduje, że całe prawo dotyczące strefy zamieszkania w tym rejonie nie działa. Urząd Dzielnicy zobowiązał się do wprowadzenia wszystkich poprawnych znaków, czyli również uzupełnienia tego brakującego znaku D czterdzieści na ulicy Perkalowej. Zobowiązał się do tego w połowie ubiegłego roku i dopiero po moich ponagleniach i po ponagleniach, co ciekawe, ze strony warszawskiego inżyniera ruchu, zobowiązał się do uzupełnienia tej luki w oznakowaniu w drugim kwartale tego roku. Co oznacza, że od momentu zaistnienia tej sytuacji do momentu jej rozwiązania minie ponad rok.